Witam serdecznie widzowie w kolejnym filmie na kanale, w kolejnym vlogu, szybki vlog znowu, po prostu wyciągam telefon, bo sobie chcę coś pogadać albo pokazać. Jeżdżę sobie ogólnie rowerem, jak widzicie, no nie mój, mój jest niezrobiony, bo się zepsuł na początku wakacji jakoś i przez wakacje jeżdżę rowerem pożyczonym od mojej mamy. E, no i sobie tak jeżdżę, ogólnie ćwiczę, już tam coś mówiłem ostatnio, że ćwiczę, ale o tym wam opowiem później. E, natomiast dzisiaj o czym innym, słuchajcie. Jeżdżę sobie tak rowerem po takiej mojej standardowej trasie, którą jeżdżę praktycznie zawsze jak tylko mogę. I ogólnie jest tu koło tej trasy miejsce, które ja mijam cały czas praktycznie, ale jakoś tak dawno nie przywiązałem uwagi do tego miejsca, a dzisiaj to zrobiłem. Tylko pytanie, o jakie miejsce w ogóle chodzi. Zobaczcie sobie. Jaki oto mostek? E, czy ktoś w ogóle wie, co za mostek, o co chodzi? E, zaraz wam powiem, tylko wiecie co, ja spróbuję sobie wejść na ten mostek w miarę możliwości. To się cykam, bo on już, no ten most swoje lata ma chyba. I nie wiem, czy ja chcę iść dalej, e, to się cykam. A ostatnio na nim siedziałem, znaczy to właśnie ten ostatni raz, kiedy tak byłem i dlaczego to miejsce dla mnie ważne. Właśnie chodzi o to, że na tym moście siedziałem. I no nie byłoby w tym nic jakiegoś nadzwyczajnego. Dobra, i przechodzę przez ten most. Spróbuję przejść na drugą stronę. Trochę się gibie, ale jest cały. Jest cały, da się przejść, ale się faktycznie gibie. O, gibie się. Dobra, czy ja przejdę na drugą stronę? Nie wiem. No jest ten mostek. Wiecie co, jakoś po prostu wygodniej mi z tej, z tej strony będzie gadać. Rower stoi, nikt nie zabierze. Słuchajcie, dlaczego to miejsce dla mnie ważne? Czy pamiętacie może taki film pod tytułem Nie poddawaj się? To był monolog, konkretnie mówiąc, nagrany w dwa tysiące dziewiętnastym, bo chyba październik albo listopad, teraz sam dokładnie nie pamiętam. Eee, to był ważny dla mnie film. Ponieważ słuchajcie, dwa tysiące dziewiętnasty, jak dobrze wiecie, bo ja powtarzam to przy... Znaczy dawno tego nie mówiłem, ale kiedyś przy większości filmów o tym mówiłem, to był taki najgorszy okres w moim życiu. To miałem straszną załamkę z wielu różnych powodów i to też się przerzuciło na YouTube'a. Na YouTube'a i co ja tu robiłem, w ogóle moj, do moich chęci, materiałów, kiedy wypuszczałem i tak dalej. No bo jednak YouTube to jest, no na YouTubie jest, to jestem ja, ja tu robię rzeczy związane ze mną. I dlatego właśnie takie materiały się pojawiały. Myślałem, że ktoś jedzie. Nieważne. I dlatego też właśnie, kiedy miałem większego doła, takiego solidnego doła naprawdę, no to też materiały robiłem tego typu. I pojawił się wtedy film pod tytułem Nie poddawaj się, w którym ja sobie z-, jeździłem po prostu po okolicy, w różnych miejscach się pojawiałem i robiłem jakieś takie sm-, smutne rzeczy, typu właśnie na przykład siadłem na tym moście. Czy go stąd widać? Czy ja muszę powiedzieć, dobra, to jest daleko odszedłem, a co żeby też ten most był trochę widoczny. O, na tym właśnie moście sobie siedziałem i mówiłem tam takie smętne rzeczy, znaczy smętne. No po prostu czu-, mówiłem, co uważam, co czuję. I to było coś takiego, że po prostu mówiłem, że jest mi smutno przez cały film, a potem, e, a potem po prostu mówiłem, żebyście się nie poddawali. Tam też na końcu było tak, że ja po tych wszystkich, po przejściu po tych wszystkich miejscach, ja na końcu też, y, tak nagle jakbym trochę się ożywił na tym filmie i tak byłem taki bardziej wesoły. Mimo tego, że ten film w ogóle był wtedy zrobiony z efektem V H S i jeszcze tam smutna muzyczka, to był taki, wiecie, typowy smutny film, co nie?
Taki typowy, smutny film, który, który się wrzuca na YouTube'a, bo w ogóle do internetu. Ech, i dlaczego ja w ogóle o tym tak teraz myślę? Dlaczego ja w ogóle ten film nagrywam i tak dalej? Bo ogólnie ja mówię, jak jeżdżę rowerem, to ja to miejsce mijam miliony razy. Moja standardowa trasa właśnie wiedzie koło tego miejsca. Ja czasami zerknę okiem i chyba rok temu raz zrobiłem tu zdjęcie, że ja tu jestem. I tak pytałem, czy ktoś pamięta. Ale nigdy jakoś nie nagrałem filmu, a dzisiaj nie wiem, dzisiaj tak mnie wziął, żeby tu podejść, popatrzeć sobie i tak coś powiedzieć. Bo ogólnie widzowie, tak, dobra, cały czas patrzę na te auta, jak jadą, bo tak mi to <laughs> dziwnie się, niezręcznie mi się nagrywa, odzwyczaiłem się od nagrywania tak, wiecie, tak publicznie gdzieś. Chociaż jestem w lesie teoretycznie, więc no. Ja wiem, że ten film może trochę jest bez ładu i składu, ja po prostu mówię, co mi się na język przyniesie. Dobra, więc zbierzmy się, dokończmy, co mam powiedzieć. Jakoś tak po prostu dzisiaj wewnętrznie takie miałem taką chęć, myśl, ej kurde, to było trzy lata temu. Ja byłem wtedy w wielkim dole, a teraz się czuję naprawdę dobrze. Jeżdżę sobie rowerem, czuję, mam dobry humor, nic się nie dzieje, po prostu sobie jadę i tyle. I wszystko jest dobrze, ja się, ja się tak cieszę przy jeżdżeniu rowerem, zawsze mam dobry humor, jak jeżdżę rowerem, bo uwielbiam to. Zawsze jeszcze, wiecie, oczywiście para słuchaweczek, jakaś dobra muzyczka i tak dalej. Ja mogę ta, ja tak mogę trenować. I tak właśnie mnie wzięło. Kurde, ja mam dzisiaj taki dobry humor, a tu jest ten, ten most. Miejsce takie, które mi przypomina, no może nie przypomina, miejsce, które gdzieś tam jest związane z tym, co się u mnie działo. I jest sobie właśnie ten oto, ten oto most. I tak po prostu mnie coś wzięło, żeby przy, przy, siąść tu, pogadać i powiedzieć, widzowie, jeżeli cokolwiek by się działo, to pamiętajcie, że wszystko będzie dobrze. Chyba to jest po prostu puenta tego filmu. Mógłbym po prostu wejść, powiedzieć, ej, jest ten most, na którym miałem doła, teraz jest wszystko dobrze. No i chyba w sumie tyle mogę powiedzieć. Właściwie. Nie wiem, po prostu miałem taką chęć dzisiaj coś nagrać też przy okazji. Ja po prostu naprawdę, ja ostatnio polubiłem bardzo znowu wciąganie telefon w losowych momentach i gadanie. A wiem, że to film nie będzie, może nie być jakoś interesujący, ale będą dobre rzeczy, bo już wszystko zrobiłem, co miałem zrobić. Mam jeszcze dwa tygodnie wakacji, także będzie się działo. Ja nie wiem, czy streama dzisiaj nie będzie, jak wrócę do domu po treningu. No to chyba będzie dzisiaj stream. Dobra, to tyle, bo już naprawdę gadam od rzeczy, gadam, bo se chcę pogadać. Ale no może jeszcze raz powtórzę, wszystko będzie dobrze, widzowie, pamiętajcie. No, jeżeli ja po trzech latach jestem już taki zadowolony i sobie normalnie tu chodzę i gadam, no to, no to wam też się na pewno uda. Dobra, koniec tego gadania od rzeczy. Życzę wam miłego popołudnia. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć, pa pa.